Nie ukrywam, że bardzo się cieszę, że wygraliśmy jako pierwszy zespół w tym sezonie na boisku w Grudziądzu. Spotkanie było dla nas niezmiernie trudne, gdyż zespół Olimpii to jest bardzo dobra drużyna. Uważam, że potencjał ofensywny tej drużyny nakazuje w nich widzieć jednego z kandydatów do awansu. Potwierdzili to w dzisiejszym spotkaniu, gdzie byli zespołem częściej w posiadaniu piłki, ale nie czas posiadania piłki decyduje o zwycięstwie, a skuteczność. Myślę, że pierwsza połowa w naszym wykonaniu świetna. Oprócz dwóch zdobytych bramek, jeszcze tylko wspaniałej interwencji bramkarza po strzale głową Masternaka zespół gospodarzy zawdzięcza, że nie stracił następnego gola. I tak też zeszliśmy na przerwę. No, uczulałem drużynę, że po przerwie zespół z Grudziądza ruszy, bo nie będzie miał nic do stracenia, będzie sprzymierzeńcem jego będzie wiatr, co się też potwierdziło, ale szybko strzelona bramka dała nam komfort grania. Szkoda, że straciliśmy gola po akurat mylnej decyzji sędziego, gdyż ja oczywiście tego nie mogę w tej chwili potwierdzić, ale zawodnicy się zarzekają, że piłka nie opuściła placu gry, gdy został odgwizdany rzut rożny. W tej sytuacji straciliśmy gola i to na pewno tchnęło wiarę w zespół gospodarzy, co było widać, gdyż do końca dążyli do tego, aby losy spotkania yy, odwrócić. Nam udało się przetrwać ten, ten napór przeciwnika i wywozimy stąd trzy no, wspaniałe dla nas punkty, z których się niezmiernie cieszymy. Liga jest bardzo ciekawa. My się cieszymy, że mimo iż mówi się o nas, że gramy jak gramy, no to, to ja życzę wszystkim zespołom, aby tak grały.